Najciekawsze znaleziska pod wodą.
Kurde, ile ryb, ej.
No.
I to takich z- większych.
No, takie... Co to?
Haczyk.
A, to był prysznic, do prysznica ta.
Tak, pewnie z łódki się urwało.
O, rurka. O, tu okulary.
Rureczka klasycznie, okularki. No to są takie typowe itemy podwodne, bo ludzie to tracą na wodzie.
No.
AirPods?
AirPods Pro!
AirPods Pro, no. Ale tylko jeden.
No.
To...
A, może będzie działał.
No niepotrzebne.
Do ryżu.
Nie?
Co to było? Jakaś taka dziwna rurka.
Jaka ryba wielka!
Jezu!
To była barakuda?
No.
To jest barakuda.
No. Big old barracuda.
To jest yy, drapieżna ryba.
No wiem. O, pierścionek.
Pierścionek!
O, ale taki...
Co ty?
Ciekawe, czy z jakiegoś metalu szlachetnego, bo taki zaśniedziały jest.
Ale do wyczyszczenia starej jazda.
O, bucik, ty, bucik, kopie, easy.
Ale to zwykły stary gumiok.
Ty, ale... O, myślałem, że go założy.
Zwykły gumiok.
O, znowu barakuda.
Ej, znów ta barakuda, co jest? Jak się interesuje.
Co to? Ale zajebiste. Co to jest?
Co to jest? Jest jakaś zwykła...
Aha, chyba muszelka jakaś. To jest na...
Co to?
Zawieszka chyba, nie?
O! Ej, to jest jakiś diament w środku.
No.
Ja pierdzielę, stary.
No.
Ej, kurde, ja chcę od razu wiedzieć, czy to jest prawdziwe, czy nieprawdziwe. Poka mi to, bo on to potem weryfikuje, nie?
Dobra, to później, później.
Co on tam włączył?
Nie wiem.
A w ogóle jaki sprzęt mają profesjonalny, nie?
Jakiś turbo. No, ale zajebiste są te wykrywacze właśnie takie, te takie punktowe.
No bo pierwsze jest ten ogólny, a potem punktowym, nie?
Tak, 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 no. O, też pierścionek jakiś.
Też jakiś ring.
Jestem ciekaw, ile z tych pierścionków jest z tych failowych yy, oświadczyn. Że ktoś otwiera pierścionek, wypada, spada do wody, nie?
Aha, i spada, no. Nie no, to ja myślę, że to większość jednak ludzi traci po prostu przy sportach jakichś wodnych, nie?
No, albo przy pływaniu i tak dalej, nie?
No.
Kurde, mega dużo biżuterii, stary.
No facet ma jak... Stary, co chwilę jakieś dorąbane pierścionki, które są po prostu kosmiczne, jeśli chodzi o...
No.
Zegareczek teraz. Ja jestem ciekaw wartości tego wszystkiego.
O!
Stary, no prawdziwe złoto, czy tam pozłacane. O, sprawdzałem, czy jest prawdziwy.
O, diament. Sprawdzałem, czy diament jest ten prawdziwy.
Wow!
Yes. Ja pierdzielę.
To stara ma kilka kobli od razu, tak.
Z diamentem. No.
Ej, to jest niesamowite.
Ja nie mogę. Kurde! Czemu ja nie mogę znaleźć takiego pierścionka z diamentem?
Ja pierdykam, przecież to, to jest znalezisko stare warte... Ja pierd...
Jo!
On...
Ja myślałem, że to jest jeden!
Ja też myślałem, że jeden, a on jest dookoła ringu, te diamenty są.
Ja pierdzielę.
To on stary ma z kilkadziesiąt tysięcy.
No nie wiadomo, bo nie wiadomo jaka tam jest jeszcze, wiesz, co to za diamenciki i tak dalej.
Stary, ale zakładając, że są prawdziwe i patrz jakie one są wielkości, to ten pierścionek to jest kilkadziesiąt tysięcy.
Ale zobacz, bo... No bardzo możliwe.
Ja pierdzielę.
Pa Apple Watch, nóż.
Jakie... Patrz ile pierścionków.
Patrz ile monet.
Monety to tam gówno, to są monety stare po prostu.
No jak monety.
No chyba, że takie bardzo stare monety.
Przetopić i zrobić z nich pierścionek.
Nie, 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 chyba, że to są bardzo stare monety kolekcjonerskie. Na przykład, nie wiem, z tysiąc pięćsetnego roku na przykład jakaś.
O, no to tak.
Czy tam któregoś.
No, to by były złote pewnie. Albo srebrne.
Srebrne też były.
No.
I fajnie, gdyby to jeszcze wycenił jakiś rzeczoznawca, nie?
No, no. Patrz, Apple Watch działa!
Ja pierdzielę!
This watch right here that someone broke off, that's worth potentially about five hundred dollars.
pięćset dolarów za zegarek, okej.
fourteen karat gold. It's all real.
czternastokaratowe złoto.
Kurde, nie powiedział ile.
Czekaj, może powie jeszcze.
No ten był taki zaśniedziały. To to jest takie jakieś główienko.
No, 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 no. No. A tam była chyba jedna...
A ten musi być mega stary. Ten musi być mega stary.
No. Tam też była jedna chyba taka obrączka ślubna, taka klasyczna.
Ta. A wszystko są takie bardziej sygnety jednak, nie?
No, ale ten jest zajebisty.
Ile ten kosztuje?
Chyba nie powiem.
Kurde!
Szkoda, ale dwanaście...
Ale to czternastokaratowe diamenty.
Nie, czternastokaratowe złoto, dwanaście diamentów.
Stary! dwanaście diamentów dwudziestodwukaratowych.
Białe złoto.
trzy i pół koła.
No, mówię ci, że diamenty nie są takie drogie, stary, wbrew pozorom. Oczywiście, jak masz bardzo dużego diamenta, albo jakiegoś brylanta, albo coś takiego, to one są drogie. Ale to wszystko zależy od szlifu, od czystości i tak dalej. Jest bardzo dużo e, wypadkowych.
Niesamowite.
Pewnie kilka tysięcy dolarów, no.
Stary, znalezisko pod wodą samolotu, kurde, z drugiej wojny światowej chyba.
Ja pierdzielę. Ale zajebiście, jaka dziwna kabina, nie? To jest kabina?
Ta, pilotów.
Tak to wygląda. No, ale ogromne.
Wow!
Ogromny jest.
Nie no, nie taki ogromny, to jest właśnie taki jednoosobowy. To są typowe, typowe wojskowe samoloty z drugiej wojny światowej.
Nie no, ale w sensie... No tak, tak, tak.
Albo z jakichś innych bitew, nie wiem.
Stary, wyobraź sobie, ile takich samolotów, statków i tak dalej jest na dnie oceanów i mórz.
Popatrz, jak to jest zarośnięte.
Mnóstwo! No.
No masakra.
Już się rafa zrobiła na nim, nie?
No. No normalnie rafą jest zarośnięte. A to już jest większy, to jest jakiś bombowiec pewnie.
No. No nie, to jest ten sam.
Tak? A, rzeczywiście, dobra.
Tak, tak, tak. Tylko że z bliska teraz pokazują, no.
Z innej perspektywy tak to wyglądało.
No nie, on całkiem spory, stary. Popatrz na, na rozmiar tych skrzydeł.
Ja pierdzielę. Chciałbym kiedyś tak ponurkować jakiś statek albo właśnie samolot pod wodą sprawdzić.
No. I tak pozwiedzać, nie?
Jakie to musi być zajebiste uczucie znaleźć coś takiego pod wodą.
Ja jak oglądam takie rzeczy, to mi się od razu film Uncharted kojarzy.
Jest niesamowite. Mi to ryje beret, stary.
No.
Ej, nasza ulubiona!
Sowa!
Mądra sowa!
Mądra sowa!
Profesjonalny nurek o imieniu Bartolomeo Bob natknął się na gigantycznego węża anakondę w rzece Formoso w Brazylii.
Bartolomeo. Nie gadaj.
Niesamowity.
O!
O, bym się zesrał!
Jaki ogromny!
Jaki wielki!
W pewnym momencie wąż zbliżył się nawet bardzo blisko kamery. Anakondy zielone są największym gatunkiem węży na świecie i można je spotkać głównie
Anakondy pływają?
Ja bym się... No tak, Anakonda...
Ja myślałem, że tylko za skrońce.
Stary, w filmie Anakonda, oni też płynęli takimi kajakami, ta anakonda tam ich wszystkich zjadała.
Ja pierdzielę.
Nie oglądałeś Anakondy?
Nie.
Ja się tak boję węży.
A, może oglądałem?
One normalnie pod wodą pływają, chłopie.
Oglądałem chyba. No nie wszedłbym do tej wody.
Kumasz?
Znaczy, plus jest taki, że anakonda cię udusi, a nie ugryzie. Ja bym się bardziej bał ugryzienia.
I cię potem wpier... całego żywcem.
No,
Daj spokój, ja się tak boję węży.
nie wiem, co gorsze. Chyba wolałbym, żeby mnie ugryzło, zabiło i dopiero zjadło.
Jezu, mam gęsią skórkę. Patrz, jaką mam gęsią skórkę.
Ja pierdzielę.
No mówię ci, mnie to przeraża!
A to jest jezioro.
kwadratowych i jest jedną.
I w jeziorze rekina znaleźli?
Czekaj.
Gdy spokojnie nurkowali, natknęli się na olbrzymiego rekina z ogromnymi zębami.
O! Nie, to jest fake jakiś.
Na szczęście nie był to prawdziwy rekin.
No, chłopie, co to za zęby? Chłopie, no dejże spokój.
<laughs> Jakie pier...
On, on wygląda...
Chłopie, rekin w szczękach lepiej wyglądał. Szkielety.
Przestraszył się na śmierć, gdy nurkował i nagle natknął się na które urządziły sobie herbatkę.
Też fejkowe. No. Ja widziałem to! Jest artysta, który robi, e, schodzi na dno ze szkieletami właśnie i robi na przykład, że szkielety trzymają na przykład filiżankę z czymś i tak dalej i są pod wodą na dnie.
Takie zdjęcia robi.
I gdzieś przy rafach, przy takich bardzo ładnych scenariach robi takie sesje.
Zarąbiste.
Ale gdybyś zobaczył to podczas nurkowania, wystraszyłbyś się na śmierć.
No nie no, z tym rekinem, ale z tym to już mniej.
No, no, no. Znaczy jakbym zobaczył jednego szkieleta na przykład leżącego w jakiejś dziwnej pozycji, to bym się wystraszył.
No. Ej, ja tak lubię ten kanał Mądra Słowa. Czemu ja go jeszcze nie subuję?
No, no.
Masz mordo suba ode mnie. <laughs>
Znalazł lokomotywy na dnie oceanu w pobliżu Long Beach, New Jersey w Stanach Zjednoczonych.
Rozjeb...
Ale pro...
kurwa
<laughs> Pier... sto procent transport, statek wypadło i się znalazło w wodzie.
No albo po prostu stare i utopili, bo nie mieli co z tym zrobić. O! To jest dla mnie przerażające.
Stary, ręka biorę.
Patrz, jakie to jest chłopie ogromne.
Spoko.
Muszą się bronić.
Moja krew.
O! Stary, wyobraź sobie, nurkujesz, ona ci podpływa taka ogromna. Taka co ma i te macki i tak, i tak, chłopie, i tak.
Stary, to zabieram ją normalnie. No to zabieram ją, płynę na brzeg, stary, patroszonko, obiadek gotowy.
Ona cię, ona cię tak tylko w dupce tak podgryza.
Zajebiste. Ale ona nie gryzie, ona tylko się przyssawa, stary. Właśnie to zdjęcie teraz.
A, a to jak je? Nie ma zębów?
No ma zęby, ale ona ci nie, ona ci nie zacznie od razu gryźć. To są wszystko legendy.
Może jest głodna.
Nie było takich ogromnych kałamarnic i ośmiornic.
Nie no, taka chłopie to by cię jedną macką zawinęła całego i by cię nie było nawet widać.
To są legendy.
O, kraken.
Tak, gigantyczne kałamarnice, ale one są wielkości kilku metrów. One nie mają stu metrów.
Stary! siedem metrów, wiesz ile to jest na przykład?
Nie, nie ma takich. Największa znaleziona na świecie to jest chyba tam sześciometrowa czy ośmiu. Nie kilkanaście. osiemnaście metrów, okej.
O, średnia oczu wynosiła prawie pół metra.
Okej. Okej.
Oczu, chłopie!
Okej.
Oko!
Okej.
Takie.
osiemnaście metrów. Nice. To już dużo. To więcej niż osiem.
Mówię siedem, powiedziałem siedem.
To więcej niż osiem.
Miała plus jedenaście.
Ale widzisz, osiemnaście metrów to styl nie jest sto metrów, która statki, które statki tak łapie.
Stary! osiemnaście metrów kałamarnica versus ty.
Według greckich legend Heraklion był starożytnym
O!
Egipcjan.
miastem położonym w
Co?
Egipt.
około tysiąc pięćset lat temu był to najważniejszy port Egiptu, który służył do handlu międzynarodowego.
Tak. Pamiętam z historii.
Słyszałeś o tym? O.
Miasto to było mitem, aż pewnego dnia zostało znalezione.
Stary, miasto odkryli.
No.
Posąg uważany za ojca Kleopatry.
A czemu to wyciągnęli?
No stary, to są, wiesz, artefakty UNESCO jakieś.
W sensie, ja rozumiem... No dobra, okej, ja rozumiem, na przykład wyciągnąć jedną rzecz, to żeby świat mógł zobaczyć.
No żeby świat to mógł zobaczyć. I oby wszystko wyciągnął, słuchaj do końca.
Ponadto znaleźli kamień z hieroglifami, który pokazał, jak zamierzali podnieść podatki za handel, który robili.
Kur... Już nie byli? <laughs> Nie, no nie wierzę.